Hej, witajcie w nowym filmie. Zobaczcie, jak widzicie, jestem nad rzeką Wisłą, gdzieś pod Warszawą. I za chwilę zobaczycie, co tutaj znalazłem. Zobaczcie, jak się przyjrzycie. Słabo widać, o, tutaj lepiej, zobaczcie, może, o, widzicie nawet yy, takie ślady. Zobaczcie, mi, yy, wielkości mojej ręki, dłoni, a ten to jest ten yy, sam ślad. Tam jeszcze są kilka, ale mm, nie wiem, co to jest. Jakiś, nie wiem, jakiś trójpalczaste zwierzę, bo to by coś, nie, coś takiego jakby wyglądało, ale nie wiem. Ym, zobaczcie, tutaj pokażę wam teraz y, ognisko, jakie zrobiliście i za chwilę wracam. O, zobaczcie, tutaj jest mój piesek i tak jak mówiłem, zobaczcie, zrobiłem, y, zrobiliśmy takie ognisko, jeszcze tam jest chyba żar. Chodź tutaj z tej strony, y, zobaczcie i o, tutaj jest jeszcze taki mały żar. Nie będziecie widzieć, o, może tutaj będzie. Nie, nie ma. Ale jesteśmy gdzieś tutaj pod y, Warszawą. Pies y, jest koło kamery. No, jak chcecie przyjechać, to jak ta miejscowość się nazywa?
Zawady.
Zawady. Y, tutaj koło tego miejsca jest tak, y, y, taka sala, y, gdzie można robić urodziny. Tutaj jeszcze mam chyba nie parzy. Zobaczcie, taki dość duży patyk. Tutaj spalony bardzo. Nie, nie pali się. I poczekajcie, zaraz wam pokażę mojego drugiego psa.
Start.
No zobaczcie, tutaj mam takiego słodkiego pieska. Zobaczcie, nazywa się Watson. To wiecie, tutaj się... O! Już chce chyba iść. No, brzuszki jest cały mokry, bo tam sobie ganiał za patykami.
A wróćmy jeszcze do tych śladów, chodź. No, no to tutaj są te ślady, już słabiej widoczne. Jeszcze jest spalone drewno. Może tak dam, żeby było bardziej realistycznie. <laughs> Ale to tylko ja dałem. Tutaj jest woda, koło wody. Ten y, jakiś stwór, nie wiem jaki. Zobaczcie, mógł tak sobie jakoś, czekajcie, może na cztery, nie, tutaj ich nie ma, więc może jakoś z wody wyszedł i tędy, bo tutaj już ten coś yy, zwaliłem. Ale tutaj też widziałem jakieś ślady, myślałem, że to mojego psa Stefana albo Watsona. I poszedł chyba może tędy. O, tak, jest tutaj jeszcze jeden ślad. I taki ładny kamyk. Poczekajcie, pokażę wam, zobaczcie. O, widzicie? Może wy nie widzicie za bardzo, ale jest ładny. Poczekajcie, zrobię to, co najbardziej, co najbardziej lubię robić z kamykami, czyli y, możesz tam trochę dać. O! Ha! I rzuciłem. Okej, no to jak te ślady, o, trochę zgniotłem jednego, to może y, y, coś, nie wiem, może nie wiem, czy mamy w glinę w domu, ale spróbuję takie jeszcze zrobić. No, no to widzimy się w moim domu i teraz na chwilę przerywamy odcinek. Okej, zmieniłem plany. Jednak nie będę robił tego odcinka końca w domu. Może drugi zrobię w domu. Więc pewnie już są jakieś pięć minut. Jeszcze pokażemy psa mojego. I to jest koniec odcinka. Pa!